Zaparcia u dorosłych. Jak sobie radzić? Nazywam się Renata Polak. Dzisiaj o tym, jak radzić sobie z zaparciami u dorosłych. Ktoś, kto cierpi na zaparcia, dobrze wie, jakie kłopotliwe to jest schorzenie. Podam Wam sposób, który jest niezmiernie prosty i bardzo tani, a który rozwiązuje problemy z zaparciami. Natomiast zanim to uczynię, chciałam kilka słów powiedzieć na temat tego, dlaczego rozwiązanie zaparć, rozwiązanie problemu zaparć jest tak istotne. Bo nie wiem, czy wiecie, że zaparcia przyczyniają się do rozwoju ogromnie niebezpiecznych chorób. To może być rozwój raka jelita grubego, to są w ogóle nowotwory. Osoby, które cierpią na zaparcia, mają większą szansę na zachorowanie na nowotwory, bo nie dochodzi do oczyszczania organizmu z treści pokarmowych. To może być udar, to mogą być problemy z sercem, to może być padaczka, problemy skórne, czy problemy z oczami, problemy z zębami. To jest cały szereg różnych problemów zdrowotnych, które powstają przez to, że organizm wystarczająco się nie oczyszcza. Takim problemem, który może nie jest tak groźny, ale jest na pewno uciążliwy, to są również bóle głowy. Bóle głowy kobiety zwłaszcza cierpią często na bóle głowy z niewiadomych przyczyn, a problem może być naprawdę, przyczyna może być naprawdę prosta, czyli te zaparcia. Jeśli my rozwiążemy problem zaparć, to pozbędziemy się tego bólu głowy. Inne choroby, które mogą się rozwijać na bazie zaparć, to może być cukrzyca, to może być wrzodziejące jelito grube, kamienie na pęcherzyku żółciowym. Nie możemy zapomnieć o otyłości. No nie pozbędziemy się otyłości, jeśli nie zlikwidujemy problemu zaparć. Dlatego likwidacja tego problemu jest tak istotna. Powiecie, zapytacie, dlaczego te zaparcia się w ogóle pojawiają. Z przyczyn zdrowotnych, owszem, mogą się takowe zdarzyć, czyli na przykład niedoczynność tarczycy może powodować zaparcia. Również niektóre inne choroby sprzyjają rozwojowi zaparć, czyli na przykład syndrom jelita drażliwego, czy hemoroidy, dalej uchyłkowość jelit, czy nawet nowotwory. One mogą, te problemy mogą właśnie generować, czy też mogą nam dodatkowo sprzyjać w rozwoju zaparć. Powiemy, ludzie pytają dlaczego, tak? No więc wiadomo, wiemy, że robimy błędy żywieniowe i o tym wiemy. Najczęściej to jest zbyt mała ilość błonnika. Ale są osoby, które na przykład piją mało płynów. Więc jeśli ktoś wypija 2-3 szklanki płynu w ciągu doby, to niech nie liczy na to, że będzie miał odpowiednią perystaltykę jelit. No raczej na 100% będzie cierpiał na zaparcia. Kolejna rzecz. Brak witamin. Teraz witaminy B1, B5 i B6, brak tych witamin w organizmie sprawia, że rozwijają się zaparcia.
Jeśli przedawkujemy witaminy, na przykład przedawkowanie witaminy D, którą raczej wszyscy się suplementujemy, będzie nam generowało zaparcia. Więc nie możemy mieć pewnych witamin zbyt mało, ale przedawkowanie niektórych innych witamin będzie sprzyjało rozwojowi zaparć. Jeśli chodzi o minerały, to potas, cynk, magnez, ich brak również będzie wskazywał na to, że ich brak będzie sprzyjał rozwojowi tego dosyć uciążliwego schorzenia. Jeśli chodzi o dietę, to tak jak powiedziałam, to jest mała ilość błonnika, ale jeśli spożywamy zbyt dużo nabiału i zbyt dużo mięsa, to to też u niektórych może wywołać zaparcia. I teraz co zrobić, żeby się tych zaparć pozbyć? Oczywiście dieta, wiadomo, trzeba ją zmienić, ale jest sposób bardzo prosty i bardzo tani, który rozwiązuje problem zaparć. Należy go stosować rano i wieczorem. Otóż rano, przed śniadaniem, na czczo, wypijamy szklankę mocno ciepłej wody. Podkreślam, mocno ciepłej. To nie może być letnia, to będzie taka naprawdę w temperaturze powiedzmy trochę niższej niż herbata. Tylko nie może być to herbata, to nie może być woda z cytryną, woda z miodem czy z innymi dodatkami. Najzwyklejsza woda ciepła, zwykła. To samo powtarzamy przed snem, przed pójściem do łóżka. Czyli rano, wieczorem pijemy szklankę ciepłej wody. Ponieważ jelito, jeśli są zaparcia, jelito generalnie jest zestresowane i ono jest spięte. Ono wtedy jeszcze bardziej, mocniej pracuje, aby wyciągnąć wodę z treści pokarmowych, te, które należy wydalić. Jeśli my teraz zastosujemy ciepłą wodę i my go przez tą ciepłą wodę zrelaksujemy, tak, ono się zrelaksuje i ten ruch robaczkowy będzie naturalnym dla jelita, ono przesunie te treści do ujścia. Dlatego sposób, mówię, niezmiernie prosty, łatwy. Nie zapomnijcie o lajkowaniu i o subskrypcji. Natomiast takie jeszcze inne sposoby, które są na pewno przydatne, na pewno warto o nich wiedzieć. Aczkolwiek mam nadzieję, że ta ciepła woda rozwiąże Wasz problem, ale oczywiście picie wody z ogórków kiszonych, czy sok z kapusty kiszonej. Dalej śliwki suszone, woda ze śliwek suszonych. Co jeszcze? Płatki owsiane jedzone czy rano, czy wieczorem. Oczywiście zwiększona ilość warzyw i owoców, to wszystko sprzyja rozwiązywaniu problemu zaparcia. Ale ja myślę, że jeśli zastosujecie się do takiej rutyny, że rano na czczo i wieczorem przed snem wypijecie szklankę ciepłej wody, to problem zaparć u Was się po prostu bezpowrotnie minie. Dziękuję za uwagę, zachęcam do oglądania innych filmików, do lajkowania, subskrypcji. Miłego dnia życzę. Do zobaczenia.